Campus. Radio Campus. Naukąt.
Radio Campus 97.1 FM, Piotr Topuliński, dzień dobry. Dzisiaj na Wydziale Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego jesteśmy, jak zawsze we wtorki o tej porze. Naszym gościem jest ponownie Justyna Szymańska, Zakład Psychologii Zwierząt, Wydział Psychologii UW. Dzień dobry, cześć.
A, witam serdecznie.
Rozmawialiśmy w zeszłym tygodniu o orangutanach, o szympansach, trochę o kapucynkach, o małpach, bo to jest temat, którym się zajmowałaś i zajmujesz. Piszesz doktorat, a niedawno obroniłaś magistra. Praca ta była poświęcona szympansom. Jak to się stało?
Tak, praca była poświęcona lateralizacji słuchowej u szympansów. Jak to się stało? Z początku było to zamiłowanie do psychologii. Z biegiem czasu jednak odkryłam, że to, co jest bardziej fascynujące dla mnie, to inne umysły i to, jak można przyrównać ludzki umysł do innego tak naprawdę. Zajęłam się etologią, w szczególności etologią poznawczą. No i była możliwość pracy właśnie z szympansami.
Lateralizacja słuchowa. To pojęcie się pojawiło. Spróbujmy je wytłumaczyć.
Dobrze, więc lateralizacja jest to inaczej asymetria półkul mózgowych, czyli mówiąc prosto, obydwie nasze półkule w czymś się specjalizują, tak? Szympansy jedną półkulą bardziej odbierają komunikaty emocjonalne.
To wszystko się specjalizuje przez całe ich życie, czy to jest tak powiedziane, że ludzie tak, szympansy tak? Czy to porównujesz cały czas z ludźmi w swoich pracach, czy nie?
Porównujemy jak najbardziej i trzeba powiedzieć, że podobieństwa są naprawdę spore.
Mamy z tym gatunkiem, z szympansami, aż 97% wspólnego DNA. To jest niesamowite. Tylko 3% nas różni od tego, jak wygląda. 9,9, 9,9 tylko.
9,7 z orangutanami. Co ciekawsze, jesteśmy bardziej zbliżeni genetycznie do szympansów i one z nami niż szympansy z orangutanami na przykład. Taka ciekawostka.
Z czego się to bierze? Bo pewnie zgłębiałaś ten temat.
Tak, nasz wspólny ewolucyjny przodek stąpał jeszcze po ziemi 6 milionów lat temu. Podejrzewam, że przodek szympansa i orangutana rozdzielił się troszeczkę wcześniej, tak?
Na podstawie czego możesz do takich szacunków dojść? To są prace naukowe polskie, zagraniczne, czy jeszcze co innego?
To są już zagraniczne prace naukowe genetyków.
To jest też nietypowe, żeby pracę magisterską pisać w zoo, bo chyba tak <laughs> po części było.
Tak, to prawda. Ta możliwość pracy naukowej w zoo pojawiła się dosyć niedawno, za co też jesteśmy bardzo wdzięczni, ale rzeczywiście jest to dosyć nietypowe, szczególnie jak na Wydział Psychologii.
A dodajmy, że to jest to nasze warszawskie zoo, nie musiałaś nigdzie wyjeżdżać.
Tak, to też jest spory plus i wielkie udogodnienie.
Niedawno zostałaś również wyróżniona między innymi nagrodą dla młodych badaczy. Powiedz coś więcej.
Ach, tak. Było to wyróżnienie za artykuł popularno-naukowy. Pisałam o swojej pracy, która tak naprawdę jest też moją pasją, więc myślę, że też dlatego dostałam to wyróżnienie. Pisałam o swojej pracy z orangutanami w Indonezji, pisałam o naszych badaniach w Zakładzie Psychologii Zwierząt i na terenie stacji w Urwitałcie.
Za chwilę przeniesiemy się do zoo, żeby wyobrazić sobie, jak wyglądały te badania. Zostańcie z nami na 97,1 FM. Justyna Szymańska nam opowiada o badaniach nad szympansami.
Naukąt.
W Radiu Campus rozmawiamy o szympansach z Justyną Szymańską, która napisała magisterkę, teraz pisze doktorat poświęcony właśnie tym zwierzętom. Współpracowałaś z 9 osobnikami.
W pierwszej fazie badań były to 4 osobniki, ale tak mamy zamiar rozszerzyć te badania o te kolejne osobniki, ponieważ na początku były to badania pilotażowe.
Jak one wyglądały? Siedziałaś z pojedynczym każdo czy grupowo? Co badałaś?
Jeśli chodzi o moją pracę magisterską, to osobniki były badane pojedynczo w tak zwanej sypialni, czyli w pomieszczeniu, w którym po prostu śpią. Przychodziły one do tego pomieszczenia, podchodziły do takiej rury z jedzeniem. Po obu stronach ich głów były umieszczone głośniki i z któregoś z nich puszczano dźwięk. Były 4 rodzaje dźwięków, które badały różne aspekty poznawcze.
To powiedzmy też, to był piorun, szczekanie psa, wokalizacja szympansa, a także głos opiekuna.
Tak, dokładnie. To były te odgłosy i po każdym z nich obserwowaliśmy, w którą stronę szympans się odwróci. Jeżeli odwrócił się w lewą stronę, to był to dla nas znak, że bodźce te przetwarzane są przez prawą półkulę mózgu, natomiast jeśli odwrócił się w prawą stronę, był to dla nas sygnał, że bodźce te przetwarzane są przez lewą półkulę.
Wszystkie od razu reagowały, czy było tak, że miały totalnie gdzieś z tyłu głowy to hasło, trochę jak koty, które czasami nie reagują na to, co mówi właściciel?
Szympansy reagowały jak najbardziej. Reagowały na piorun, który był bodźcem emocjonalnym, i reagowały na wokalizację innego szympansa. Jednak na szczekanie psa i głos opiekuna nie było zazwyczaj reakcji. Być może dlatego, że szczekanie psa było zbyt abstrakcyjne dla nich, a głos opiekuna był tak jakby oderwany od sytuacji, ponieważ słyszały one głos, ale nie widziały opiekuna. Więc możliwe, że nie dały się po prostu oszukać.
Czy to też można zauważyć podobieństwo u dzieci, że reagują, nie reagują na niektóre dźwięki?
Nie porównywałabym jednak tych dwóch sytuacji.
Bo to ja wychodzę od tego, że szympansy to są takie małe dzieci. Bo chyba też się mówi w języku, że ktoś jest głupią małpą, a to tak nie do końca jest.
Mówi się też, ja czasami mówię, ty wredna małpo, tak? Ale to też nie jest tak, że wszystkie są wredne. One są po prostu, zachowują się też jak ludzie, tak? <laughs> Nawet może Że też z kogoś może być kawał wrednej małpy, <laughs> tak? Nie bójmy się tego słowa.
Mówiłaś o tym, że badania były prowadzone pojedynczo, a w kolejnych badaniach jednak idziemy we współpracę albo i nie współpracę?
Tak, obecnie w Warszawskim Ogrodzie Zoologicznym są prowadzone badania nad zachowaniami prospołecznymi i rzeczywiście te badania są w parach. Główna idea polega na tym, że dajemy szympansom tokeny w dwóch kolorach. To są dla nas takie plastikowe zakrętki w kolorze czerwonym i zielonym. Jeżeli szympans odda nam token czerwony, to tylko on dostaje nagrodę w postaci na przykład słodkiego winogrona. Jeżeli da zielony, obydwa szympansy z pary dostają. I później zamiana. I obserwujemy, jak one się zachowują, jak te reakcje na przestrzeni czasu się utrzymują i wprowadzamy również nowe czynniki. Na razie za nami jest badanie pilotażowe, w którym sprawdzaliśmy, czy one w ogóle będą chciały współpracować. Współpracują i nawet można by powiedzieć, że z radością przystępują do badania, bo to niejako przełamuje taką rutynę, a przy okazji mogą coś smacznego zjeść. Więc jesteśmy po badaniu pilotażowym. Niedługo będzie pierwsza faza badania i kolejne.
Wydaje mi się, że też podobne badania prowadzono już w Japonii.
Z tokenami prowadzono w Instytucie Yerkesa. Tak, były to podobne badania, jednak my wprowadzamy pewne modyfikacje, wprowadzamy różne czynniki.
Za chwilę do naszej rozmowy będziemy wracali. Rozmawiamy o szympansach, o tych przyjaznych stworzeniach na 97,1 FM. Naukąt dzisiaj poświęcony szympansom. Rozmawiamy z Justyną Szymańską, która bada ten temat. Przed chwilą powiedziałem przyjazne zwierzęta. To też chyba nie tak jest zawsze i tak jak ludzie mają one swoje humory.
Och, ależ oczywiście. <laughs> Jeśli weźmiemy na przykład orangutany, potrafiłam przyjechać i potrafił jeden się na mnie zezłościć i na przykład mnie obsikać. <laughs> Albo rzucić we mnie czymś. Mają swoje humorki, czasami też odmawiają udziału w badaniu. Rzeczywiście coś w tym jest, tak.
Jak wiele czasu poświęcacie na siedzenie ze zwierzętami, a ile czasu później siedzicie w biurze nad komputerem?
Bardzo dużo spędzamy czasu w ogrodzie zoologicznym, ponieważ spędzamy ten czas na obserwacjach po prostu. Więc to nie jest tak, że my to jakoś nagrywamy, znaczy nagrywamy też, ale zawsze jest przynajmniej jedna osoba, która wszystko obserwuje, więc później ta obróbka to już jest mniej czasu, tak mi się wydaje, więc więcej spędzamy na obserwacjach.
A wśród naszych słuchaczy też mogą pojawić się głosy, co takie badania mogą nam dać, bo niektórzy rozumieją, że takie z fizyki pozwalają nam odkryć grafen, z chemii odkryć sposoby na pokonanie różnych chorób, a badania szympansów, orangutanów, ich umysłu, jak to może zmienić współczesny czy przyszły świat? Czy może zmienić?
Tak, to jest bardzo ciekawe pytanie. Oczywiście oprócz badań samych w sobie i stwierdzenie, jak te zwierzęta się zachowują, jak wspomniałam już wcześniej, to są nasi najbliżsi ewolucyjnie krewni, więc informacje o ich zachowaniu też stanowią jakąś informację o ewolucji tego zachowania, o źródłach zachowania człowieka, więc myślę, że jest to bardzo interesujące.
A niektórzy też zadadzą pytanie, czy jeśli szympans jest tym stworzeniem, którym my, cudzysłów, trochę byliśmy kilka milionów lat temu, czy za kilka milionów lat ludzie zmienią się nie do poznania, a szympansy staną się ludźmi? To totalne science fiction, ale być może coś na ten temat jako badacze wiecie.
<laughs> Rzeczywiście totalne science fiction. To nie było tak, że my kiedyś byliśmy trochę szympansem, tylko że mieliśmy wspólnego przodka. To jest często taka pomyłka, że ludzie mówią, że my pochodzimy od małp. Nie, to nie jest prawda, my nie pochodzimy od małp, mamy wspólnego przodka.
Powiedz mi, jak długo twoje badania będą trwały? Czy zakładasz jakiś okres, podczas którego uda się tobie, twojemu zespołowi dojść do pewnych wniosków?
Tak, oczywiście działam z dużym zespołem, to oczywiście nie tylko ja. Podejrzewam, że w projekt jest zaangażowanych około od 10 do 15 osób.
To bardzo duża grupa.
Tak, to duża grupa, ponieważ w zoo trzeba być codziennie od poniedziałku do piątku. Są równolegle prowadzone badania nad kapucynkami rano i nad szympansami po południu, więc jednak to dwie osoby, trzy by raczej tego nie ogarnęły. Podejrzewam, że badania do mojej pracy doktorskiej będą trwały około 2-3 lat. Są oczywiście prowadzone też równolegle inne projekty, na przykład teraz nad szacowaniem u kapucynek, więc jeżeli coś nam przyjdzie fajnego do głowy, to staramy się to zrealizować.
Czy wszyscy członkowie tej grupy to są doktoranci studiujący na Wydziale Psychologii?
Są to głównie studenci psychologii. I tutaj też bardzo chciałam zachęcić, jeżeli ktoś by miał chęć popracować z naczelnymi w zoo, to może się zgłosić do Zakładu Psychologii Zwierząt. Wiadomo, że zawsze pomoc się przyda.
Słuchają nas nie tylko studenci psychologii, a gdyby ktoś teraz się poczuł zainspirowany, również może się do Was mailem zgłosić?
Współpraca jak najbardziej z jakichś pokrewnych dziedzin.
Justyna Szymańska, Wydział Psychologii UW. Dziękuję bardzo za to spotkanie. Mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy, zobaczymy i porozmawiamy na ten temat, bo chyba jest wiele do nadrobienia w tym temacie i ludzie chyba nie zawsze doceniają naczelne.
Tak, to prawda. Ja również dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że kiedyś <laughs> jeszcze się spotkamy i będę mogła poopowiadać co nieco o życiu naczelnych.
I o wnioskach ze swoich badań. Przyszła pani doktor, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Audycja zrealizowana we współpracy z Wydziałem Psychologii UW. Zapraszamy na www.psychologia.pl. Campus. Radio Kultury i Nauki.